Witajcie. Czy wiecie, jak w prawidłowy sposób rozpalić ognisko krzesiwem? Pokażę Wam. Krzesiwo to generalnie jeden z najlepszych sprzętów do rozpalania. Bez problemu rozpalimy nim, nawet gdy chwilę wcześniej było całkowicie zanurzone we wodzie. Więcej niż połową sukcesu jest znalezienie dobrej rozpałki, a taką oczywiście jest kora brzozowa, pozyskana najlepiej z martwego drzewa. Ona pali się doskonale, nawet gdy jest całkowicie mokra. A więc pozyskuję kilka jej fragmentów. W mechace korę w ten oto sposób. Dobrze, jak te małe elementy będą przylegać do tego większego kawałka kory. Wygląda to w ten oto sposób. Reszta kawałków kory posłuży mi jako podkładki, które izoluje od ziemi wilgoć. Zauważcie, że na jednej z podkładek ułożyłem już gałązki, które pozyskałem, idąc tutaj. One są martwe i suche, zebrałem je, gdy wisiały gdzieś na drzewie. Nie pozyskuję ich z ziemi, bo wtedy są wilgotne lub mokre. Ułożyłem je w kolejności od mniejszych do większych. Jest to ważny element i należy go robić właśnie w tej chwili, nie po rozpaleniu. Teraz przystępujemy do krzesania. Musimy ułożyć krzesiwo pod takim kątem, aby wydobywały się iskry. Musimy to wyczuć. Krzesiwo musi być ustawione nieruchomo i krzesiemy. Widać, że ta kora jest troszeczkę mokra, ale brzoza i tak da radę i korzystamy z tej sytuacji, odpalamy nasze mniejsze gałązki, czyli podpałkę. Po to zebraliśmy najpierw małe, żeby to się dobrze zajęło, a później będziemy kłaść duże. I gdy rozpaliły nam się małe gałązki, możemy stopniowo dokładać większe, a gdy te się rozpalą, możemy już kłaść coraz większe kawałki. I pamiętajcie, ten filmik to tylko instruktaż, żeby dobrze nauczyć się rozpalać krzesiwem, musicie potrenować w realu, najlepiej pod okiem doświadczonej osoby albo dobrego instruktora survivalu. Pozdrawiam, Andrzej Garczyński.